Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj e, czytanie, no tak jakby świąteczne, bo to już ten czas nadchodzi. Um, no więc tak ogólnie, patrząc na te karty, e, to karty pokazują jakieś plany. Plany zrobione szybko, nie do końca przemyślane, takie zrobione znienacka, że coś wyskakuje um, i szybko musimy podjąć decyzję. I karty mówią, żeby raczej nie czekać, żeby nie zastanawiać się, żeby po prostu e, zrobić to e, pierwszą rzecz, która przychodzi nam do głowy i wtedy, i wtedy będzie e, dobrze. Ja tutaj jeszcze widzę jakieś e, e, przemieszczanie się, jakąś e, krótką podróż. No, może tak być na święta. Jeśli chodzi o zdrowie, to karty mówią o problemach kobiecych, menstruacyjnych, a także mówią, ale głównie to mówią, żeby się nie przejadać, bo mogą być jakieś problemy z trawieniem. No jeśli chodzi o pracę, no to wiadomo, że w tym tygodniu tak raczej dużo tej pracy nie będzie. Ale tu karty mówią, że coś, coś dobrego z tego wyjdzie, że jeżeli byliście wytrzymali w swoich dążeniach, to jest jakaś szansa na, na, na zbieranie owoców. Jakaś wiadomość może przyjść o, o nowej pracy, o, o jakimś, um, no widzę jakąś, jakąś nową pracę, jakaś coś, coś takiego tutaj przychodzi. E, związki. Um, nie ma tutaj tak za dużo o tych związkach miłosnych, ale jest, y, karty mówią o spotkaniach rodzinnych. E, spotkania rodzinne e, bardzo emocjonalne, pełne emocji, nie, nie takie, że takie spokojne, że wszyscy się będą nudzić, tylko raczej takie emocjonalne. Um, no tak, i to, to tyle na dzisiaj. Um, dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam wesołych, spokojnych świąt. No i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.